Cześć, taka fajna akcja, ciekawa. Przyjechałem z moim friendem, też bardzo ciekawym autem, także yy, przez chwilę miałem takie wymiotne <laughs> odruchy przez te przyspieszenia tego samochodu. Przyjechałem do salonu Ducati odebrać dla mojego frienda, to jeździ, to tak z innej beczki, to jeździ, to ktoś przyjechał tym motocyklem, to nie jest wystawa. Przyjechałem odebrać dla mojego frienda, Rysia, motocykl Ducati Multistrada tysiąc dwieście sześćdziesiąt G T w takiej wersji ubranej w Akrapowi, yy, Termignoni i tak dalej, ponieważ yy, no Rysiu jeszcze nie zdążył zdać egzaminu przez koronawirus, prawo, prawo jazdy zrobił, ale wcześniej zamówił motocykl, yy, przesunęły się egzaminy, no i trochę się to wszystko przesunęło w czasie, no niewiele, bo w przyszłym tygodniu ma egzamin, więc za tydzień zdaje i wtedy już na legalu będzie mógł motocyklem jeździł, ale z racji, że nie może, no to poprosił mnie, a ja to z przyjemnością zrobię i zaraz właśnie odbiorę ten motocykl. Kluczyki zresztą już mam w kieszeni, także taki pachnący, kurde, dziewica po prostu, dziewica. Piękne malowanie. Także idziemy go zaraz zatankować i robię dziewiczy kurs. Dobra, jest ściąganko kufrów, więc nagrywam, jak jeszcze wygląda z kuframi. Ja. No ładne. No i popsuli, no. Ryszard, a możesz się nie patrzeć?
Z powrotem.
A możesz się panu Dariuszowi na ręce nie patrzeć?
Dobra.
To on to nieraz robił, także... A, bo on tak nie do końca wyszedł, a się zamek pewnie zablokował. Czekaj. Może go tu przytrzymamy. O! O! I drugi. Zachciało mu się kufry ściągać, nie?
Ale tak strzeliło czy pękło?
Mm, nie tu. Ten. Cyk.
Zobaczyłem.
O. O.
O, masz.
No co? Dobra, czyli tutaj do garażu, tak?
No, tam do tyłu.
Bo coś ma mało paliwka i jeszcze tu dotankujemy go trochę, żeby tak nie było, że na, sucho, na suchotach. O, Jezus, jakie to wielkie. I weź go teraz do pionu postaw. Ja pierdolę. <laughs> Nie mogę go postawić. No nie mogę go postawić. O, dobra. Jestem w domu.
No jak nie za wysoki, jak dla nas?
Znaczy wiesz co, no tak, no widzisz, nie? Pewnie można go obniżyć, nie? Czekaj, jak to się odpala?
Dobra. Coś tu się zapaliło. I teraz co?
Może nóżka jest obstawiona.
Nie, nie, nóżka jest ok. Czekaj. Jest moc! Przed chwilą pani Galę y, tego Street Fightera oglądaliśmy. Bo właśnie na zamówienie przyjechał, dobra. Jest.
Aż w pełnej krasie ze skrzydłami.
A, bo on nie miał skrzydełek. Kurde, miałem problem, żeby postawić do pionu ten motocykl <laughs> na tych krótkich nóżkach. Eee, czekaj, jak to się tu ściąga? Tu są pewnie jakieś dynks.
Tu? No.
O. Dobra, kluczyk mam przy sobie, więc powinno się otworzyć, nie?
No. Co ja pociągnę to?
A, dobra. A, strach, nie? Żeby nie łamać. <laughs>
Za pierwszym razem jak pociągnąłem, mówię, kurwa, zaraz to, za, zaraz łam.
Nalej mu diesla, wiesz? To się od razu smarowanie będzie lepsze.
No nie no, ej, z tymi skrzydełkami to, to nie przemawia do mnie.
No nie, chuj.
Jakby karbonowe były, to okej.
No ale jest ładny, no. No jest ładny. No Włosi potrafią zrobić. Potrafią. Ty, a tu jest kanapa, kojarzysz? Zobacz, ona jest, y, może być niżej? Jeszcze? Czy to jest y, na, najniżej?
Najniżej.
Dobra.
Wyżej, ewentualnie.
Ha, ha, ha.
Mam ten problem.
Teraz ty! Daj głos! Cicho. Pięknie. Och. No to dziewiczy rejs, zero przebieg. Ducati Multistrada tysiąc dwieście sześćdziesiąt. O kurde, ale grzmi z tego tłumika. Ducati tysiąc dwieście sześćdziesiąt Multistrada G T z pakietami e, różnej maści e, od e, układu wydechowego, ale samej końcówki na szczęście, więc tutaj e, nie ma jakiegoś gnoju, że nie będzie tym można wjeżdżać w Alpy. <laughs> Downshifter, tak. Wszystkie bajery elektronika.
No i jest na dotarciu, nie? Więc no wiadomo, że tutaj nie ma co, trzeba ostrożnie te pierwsze kilometry zrobić, żeby on się tam spokojnie, ten silnik ułożył. Ale co mogę powiedzieć, jak to jest z tymi lusterkami? Co mogę o nim powiedzieć, jak na niego wsiadłem? No, że jednak jest dużym motocyklem, nie? Kurde, żebym tu czegoś nie urwał. Coś w tym lusterku. To są tak podokręcane, widzę, że tu kurde nie idzie tego przestawić. No dobra, nie będę się tutaj przyczepiał. Zostawię Rysiowi, żeby właścicielowi, żeby sobie tu poustawiał wszystko. Ja po prostu muszę tylko troszeczkę łokieć schować, żeby zobaczyć, więc nie ma tragedii. Dobra, gdzie my tu mamy tych przełączników? Jest tyle, to jest kierunkowskaz. Dobra, jest kierunkowskaz! Jest kierunkowskaz. On jest w tej chwili tak nowy, że już bardziej nowym nie może być. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że motocykle testowe, które są nowe, to one są wydawane przez salony z reguły z jakimiś takimi pierwszymi dotarciami. Żeby ten motocykl trochę ułożyć, bo jak taki klient, który wsiądzie, tu są też nowe opony, więc w tych motocyklach z, tym, z tą warstwą silikonową, więc żeby się ten motocykl ładnie ułożył, to jest docierany po prostu przez pracowników salonu. Czasem się zdarzy, że to jestem ja, jak wiecie. Na przykład ostatnio Street Tripla do R S-a docierałem na dłuższej trasie, więc miałem już do czynienia z tego typu motocyklami nowymi. Natomiast warto wiedzieć, że <clears throat> po odbiorze, taki <laughs> udaję, że tak się znam, tak, ale nigdy nowego motocykla nie miałem prywatnie, więc zawsze to były używki, nie było mnie stać na nowy. Ale miałem okazję często właśnie odbierać, czy jeździć testówkami, no tu właśnie znowu odbieram, tak, nowy motocykl. Więc wiem, że to nie są żarty, nie? To, to jest, nikomu się nie zaimponuje, a prawda, e, ośmieszyć się można u wszystkich e, jakimś, jakimś świrowaniem niepotrzebnym, kiedy motocykl jest e, tak naprawdę nie wiadomo co na tych oponach, nie? Bo tutaj nowa opona z salonu też jak kupujecie, wymieniacie oponę, to też trzeba tam na początku te dwieście trzysta kilometrów tak trochę ostrożniej polatać, żeby to się wszystko ładnie ułożyło. Tu jest jeszcze dodatkowo e, e, tarcze hamulcowe, klocki, to one są zupełnie jeszcze mają, mają te fabryczne e, warstwy. Często to są też najzwyczajniej w świecie palce mechaników czy, czy osób, osób, które ten, moto, ten motocykl składały. Więc yy, warto na początku po prostu ostrożniej ten motocykl ułożyć, pojeździć, hamować delikatnie, obserwować, żeby nie było jakichś gwałtownych przyspieszeń ani gwałtownych hamowań. Więc ja tutaj ta, ten mój filmik No to będzie taki po prostu przejazd <laughs> fabrycznie nowym motocyklem, który jest bardzo ładny i, i na przykład w porównaniu do w porównaniu do Multistrady dziewięćset pięćdziesiąt, którą jeździłem dość dużo, to ten motocykl jest, fakt, że jest cięższy, ale na przykład kanapę ma niżej od dziewięćset pięćdziesiąt. O, downshifterek pięknie działa. Pani jedzie. Więc y, on tak w podróż, powiedzmy, gdybym miał wybrać jakąś daleką podróż motocyklem, no to chyba jednak mimo wszystko ten tysiąc dwieście sześćdziesiąt, mimo że jest cięższy i mniej praktyczny dla mnie z punktu widzenia kurdupla, metr siedemdziesiąt, to jednak już mam wrażenie, że on wagi się nie czuje, jak się jedzie. No może, może byłoby, by, odczułbym tą różnicę w wadze, gdybym wyjechał na winkle w Alpach. To może wtedy bym faktycznie odczuł tą różnicę, ale jest takim po prostu luksusową limuzyną w porównaniu do dziewięćset pięćdziesiąt, to powiedzmy w porównaniu do jakiegoś takiego G T I, o. Jakiegoś w kombi G T I, o, taki po prostu też turystyk, ale raczej bardziej dziki. No bo dziewięćset pięćdziesiąt mi bardziej w-, o, odpowiada, ta multistrada, jeżeli miałbym tak prywatnie wybrać motocykl do użytku między tymi dwoma przeze mnie, to wybrałbym dziewięćset pięćdziesiąt bez wahania. Nie dlatego, że ten jest gorszy, no bo ten jest zajebisty, no ale, ale no funkcjonalność dziewięćset pięćdziesiąt i ta waga, to każdy by wybrał co innego, no na pewno Rysiu wybrał to, no Rysiu jest duży facet, dużo wyższy ode mnie, więc dla niego ten motocykl jest idealny wręcz, więc każdy punkt widzenia jest zależny od punktu siedzenia. Ale to mądrze powiedziałem. Dobra, teraz jadę sobie na autobanę. Na autobańkę. Czyli gdzie ja muszę jechać? Kurde, żebym się tu nie popierdzielił. Muszę w lewo jechać. No jak emeryt ten zakręt wszedłem, no ale no co. Mam mapę Touring ustawioną. Czyli też spokojną. No muszę się trochę wychylić do tego lusterka, no ale już dobra, nie będę tak grzebał. E, ochrona przed wiatrem. No jechałem przed momentem swoim M T zero dziewięć, no więc w tym, tej, tej samej, że tak powiem, warunkach atmosferycznych. E, to bardzo kiepsko, nawet mi się nie nagrało przez przypadek, bo ka-, karty nie wsadziłem do kamery, więc tam coś już gadałem do kamery, ale też w głowie sobie myślałem, kurde, tak napierdziela wiatr, że nie będzie słychać za dużo.
Ale grzmoci z tego tłumika fajnie. Yy, ale wracając do motocykla, bo tylko to tam kogo obchodzi, że nagrałem czy nie nagrałem. Yy, wracając do motocykla, to jak ktoś nie prowadził multistrady nowej, ani dziewięćset pięćdziesiąt, ani tysiąc dwieście, to na pewno jedna rzecz go bardzo zdziwi. Pozytywnie. Zdziwi go, jak się prowadzi ten wielki motocykl na zakrętach. Naprawdę szacunek dla Włochów, bo tak jak jeżdżą te motocykle, to żadne inne nie jeżdżą. No, no mimo, mimo uwielbienia dla Triumpha, to, to tu jest w nim coś takiego, że kurde, no ja pierdolę, no nie jak, nie, nie jak turystyczny motocykl. On w zakręcie to po prostu, kurde, już tam nie mówię, że lepiej jak mój M T zero dziewięć, bo M T zero dziewięć nie jest najlepszy, nie ma najlepszego zawieszenia, więc... Rysiu, pięć tysięcy obrotów, kurde, sorry! Przez przypadek, to mi się tylko mykło. Szósty bieg, czekajcie. Piąty. O, no i idzie. No motocykl musi się ułożyć w każdych obrotach, prawda? Ale to były obroty w granicach pięciu tysięcy, więc myślę, że to bardzo go nie zabolało, a jednocześnie widać, że potencjał w tym motocyklu jest. A to jest tylko mapa Touring, więc yy, na tych mapach yy, bardziej agresywnych to myślę, że tu będzie ogień z dupy. Także Ryszard, bardzo dobry zakup. Pierwszy motocykl, no dość kontrowersyjny, można by powiedzieć, delikatnie, ale bardzo rozsądny. No, z reguły pierwsze motocykle dla wielu ludzi, którzy tak kupują po prostu emocjami, to są z reguły motocykle sportowe. I to jest wtedy głupi wybór. Szczerze przyznam głupi, bo taki motocykl sportowy nadaje się na tor, no, albo do zdjęć na starym rynku z kaskiem. Nie, no, no, umówmy się, że to jest fajne, ale nie na jakieś tam przejażdżki dłuższe z kumplami, no bo to... Dobra, nieważne, no nie jest, sportowy motocykl nie jest zbyt wygodny do jazdy takiej, powiedzmy, około turystycznej. Natomiast tutaj jest duża moc, ale jest przy okazji nowoczesne systemy. Mamy tutaj e, wszelkiej maści A B S, cornering, tam kontrola trakcji, e, launch control, quick shifter, downshifter. No i tych systemów to tutaj pewnie można by wy-, wymieniać dużo, dużo więcej. Więc pod tym względem jest naprawdę świetnie. Kurde, no to lusterko niewygodnie, no ale już dobra. Wytrzymam ten kawałek.
Bardzo fajnie, wiadomo, że są te drgania, które ten silnik generuje. Ja ostatnio trochę narzekałem na te drgania w tym nowym Tigerze dziewięćset, których wcześniej nie było w motocyklu osiemset, która ma te inne wykorbienia. Natomiast no, to mi trochę przeszkadzało. Natomiast jak ktoś by się przesiadł z właśnie Multistrady na Tigera tego nowego dziewięćset, no to by powiedział, że Tigerek to kultura pełna, bo tam nic nie drży, bo tutaj jednak faktycznie czuć te kurde drgania dość, dość poważnie. Wiem, że to są zwolennicy yy, i tutaj nie ma co w ogóle porównywać, bo on jak się wyżej kręci, to przestaje drgać, ale jednak cały czas czuć te lekkie zawirowania między nogami. On prawdopodobnie też trochę się ułoży, jak będzie dotarty. W każdym razie, oceniając ten motocykl tak na chłodno, bo trudno tutaj mówić o jakimkolwiek teście, bo to nie jest żaden test, jak wiecie, zresztą rzadko używam ten, to słowo test, bo ze mnie żaden tester to raz, a dwa, że to jest tylko mój punkt widzenia i tak zawsze traktuję te przejażdżki motocyklowe jako mój, mój punkt widzenia, moja ocena motocykla z mojego punktu widzenia. Sorry, że tak się tutaj cały czas motam na tym siedzeniu, ale nie mogę tego lusterka ustawić, a żeby <laughs> zobaczyć, to muszę się wychylić. E, także z mojego punktu widzenia motocykl e, bardzo wygodny, ma potencjał. Czuję, że tutaj grubo się zadzieje, jak mu się odkręci, bo ja tu praktycznie jadę z lekko uchyloną przepustnicą. W zasadzie gazu, no mam cztery i pół tysiąca obrotów i jadę sto trzydzieści pięć na godzinę, nie? A tutaj mamy jedenaście tysięcy skalę, czyli tam pewnie koło dziewięć i pół, dziesięć jest y, odcinka. Więc tak naprawdę wszystko, co tu się zadzieje w tym motocyklu, to się zadzieje wyżej. Takiego bardziej emocjonującego. O, oto i on. Ha! Taki cwany, kuźwa? Ale nie, powiem szczerze, że po przejażdżce tym B M W to naprawdę, jeżeli ktoś chce się motocyklem próbować ustawić z takim samochodem, o, ale pręcik wielki, to niech nie próbuje, naprawdę, nie, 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 nie ośmieszajcie się, nie ośmieszajcie się, nie, nie dajcie się zabić, bo ten samochód na czterech łapach jak się odpycha, to przyspieszenie trzy z hakiem do setki, no to jak motocykl, także, a bezpieczeństwo dużo większe, a na motocyklu jednak ryzyko, że się coś nie uda, to jest dużo większe. O.
Hm. Hm. Ładny dom. Taki duży. Nakupują te samochody na tych niskich profilach i potem po tych policjantach nie mogą przejechać. Proszę państwa. No dobra. To by było na tyle. Dziękuję wam bardzo. Dziękuję za możliwość przejazdu tym pięknym motocyklem. Odmeldowuję się. Na pewno jeszcze nie raz się zobaczymy, bo Rysiu na pewno będzie jeździł też. Będziemy razem jeździć, o.